Cześć Wam, wymiana modułu IHKA w BMW E65, E66, czyli seria 7. Popatrzcie, co trzeba zrobić, żeby wymienić kompletne IHKA. Czyli tak, trzeba zdjąć deskę rozdzielczą, kolumnę kierowniczą. Można to zrobić bez wyjmowania przednich foteli, ale ja sobie wyjąłem przednie fotele, tak jest dużo bardziej wygodnie. Trzeba tutaj zdjąć cały osprzęt, dekory, kierownicę. No i tutaj już widzicie moduł IHKA, który będzie zakładany. To jest takie najbardziej rozszerzone IHKA, bo w tym aucie występowały dwa rodzaje IHKA. Jedno Basis i drugie High. To jest właśnie ta wersja High z dwoma pokrętłami na panelu. No i to tyle. Widzicie, ile pracy tutaj trzeba włożyć, żeby to wymienić. Jaki jest powód wymiany tego IHK? Po prostu jest przeciekająca nagrzewnica i mokre dywaniki. Tyle w temacie. Dzięki. Na razie.